W tym momencie młodzi już niczego od Kościoła nie oczekują. Takie zdanie znajdziemy w najnowszym numerze Tygodnika Katolickiego Niedziela w edycji wrocławskiej. W rozmowie z księdzem Piotrem Rozpędowskim, nowym diecezjalnym duszpasterzem młodzieży Archidiecezji Wrocławskiej. Ksiądz Piotr niedawno obronił doktorat na K U L-u, a tematem jego pracy było Kościół wspólnotą osób wierzących w percepcji młodzieży, studium teologiczno-pastoralne na podstawie badań maturzystów Archidiecezji Wrocławskiej, więc to zdanie jest wynikiem jego badań naukowych. Ale żeby nie było tak pesymistycznie, to zobaczmy, co dalej jeszcze ksiądz Piotr mówi. Stoi przed nami ogromne wyzwanie, żeby odkryli tę drogocenną perłę, jaką jest Kościół. Czasami myśląc o współczesnym duszpasterstwie młodzieży, sięgam po dzieje apostolskie. My żyjemy w bardzo analogicznych czasach, w dużej mierze pogańskich. Dzisiaj musimy zaczynać od zera. Mówimy już nie o ewangelizacji, ale o preewangelizacji młodzieży, o szykowaniu gruntu. Więcej w najnowszym numerze Tygodnika Katolickiego Niedziela w edycji wrocławskiej w artykule Młoda twarz Kościoła. Bardzo ciekawa rozmowa. Zachęcam także do tego, żeby nie wyciągać wniosków tylko z tego jednego zdania, ale żeby sięgnąć po całość, bo jest to naprawdę wartościowa rozmowa.